Cześć, witam Was serdecznie, zapraszam Was na moich ulubieńców, powiedzmy, że lata, ponieważ są to ulubieńcy z okolic czerwca i lipca. I na lipiec, skoro już mamy końcówkę, niestety albo istety, to też już mniej więcej tych rzeczy nie dojdzie, więc postanowiłam je zakwalifikować na ulubieńców lipca, ale książki na przykład przeczytałam w czerwcu, kosmetyki używałam w czerwcu, w lipcu i pewnie jeszcze będę w sierpniu. E, także umówmy się, że to są tacy przełomowi e, <laughs> ulubieńcy. I zacznę od książek. Od książek, które mnie mega zaskoczyły, od pani, która mnie mega zaskoczyła, ponieważ ja nie kupuję książek celebrytów i od tego muszę zacząć. Jestem do nich uprzedzona, uważam, że słusznie. Mm, zwłaszcza książki Jestem fantastyczną mamą, e, zdrowie odżywianie, chociaż te osoby pewnie kompletnie nie mają pojęcia o prawidłowym odżywianiu się. Więc dlatego przez tyle lat nie sięgnęłam po książki pani Agnieszki Maciąg. Ale przy okazji robienia zamówienia na e, znaku, bo tam zazwyczaj kupuję książki, bo mają bardzo fajne promocje, e, wpadła mi w oko najnowsza książka pani Agnieszki, Smak zdrowia. I pomyślałam sobie, czemu nie? E, spróbujmy, fajna cena, zobaczymy, najwyżej będzie leżała na półce. I słuchajcie, ona mnie oczarowała, po prostu ta książka mnie oczarowała. Ona mnie nie zafascynowała, ona mnie oczarowała. Ja ją przeczytałam dosłownie jeden wieczór. Siedziałam, czytałam, czytałam, czytałam i nie mogłam po prostu się doczekać, aż ją skończę. Przede wszystkim pani Agnieszka chce nam przekazać swoją wiedzę odnośnie zdrowego odżywiania, tak? To nie są tylko przepisy, są tutaj też rozdziały, w których tłumaczy, czemu mamy łączyć dane składniki, czemu mamy niektóre eliminować, czemu tak bardzo ważne jest dobre odżywianie się w dbaniu o nasze zdrowie. Pani Agnieszka w tej chwili jest joginką, więc ta książka w głównej mierze e, sprowadza się do diety joginów, ale mnie to akurat interesuje, bo ja w przyszłości pomału chciałabym zrezygnować z mięsa i z nabiału. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie, zobaczymy też, jak będą się kształtować moje wyniki badań. Teraz jestem troszeczkę bogatsza w swoją wiedzę, więc myślę, że będę jednak lepiej komponowała swoje posiłki, bo ja już kiedyś miałam próbę przejścia na dietę wegańską, ale zakończyła się to fiaskiem z powodu mojej choroby. Dieta nie była porządnie zbilansowana i moje wyniki nie były najlepsze. Mm.
Natomiast ja uważam, że rozsądny wybór składników na naszych półkach sklepowych jest kluczowy. I pani Agnieszka też nam stara się to przekazać, tak? Ponieważ no, mamy pełno, ale to dosłownie pełno śmieciowego jedzenia i nawet nie jesteśmy świadomi, bo nie czytamy składów, nie jesteśmy tego nauczeni. Ja też nie czytałam składów i naprawdę byłam ogromnie zaskoczona, jakie gówno nam wciskają. Chociaż czytamy, że jogurt jest z ekologicznej uprawy, jajka są ekologiczne, a tak naprawdę guzik, prawda? Mm. Ja jestem totalnie zaskoczona w tej chwili, e, tak e, sekundkę odstąpię od tematu jedzeniem dla dzieci, słuchajcie, zaczęłam się tym tematem interesować. Idę do sklepu, zawsze myślałam, że coś, co jest dla dzieci, jest lepsze. Ja tego nie kupowałam, bo mnie to po prostu nie interesowało. A to się okazuje, że ma dużo gorszy skład e, niż e, jedzenie dla dorosłych ludzi, tak? Także no marketing, jeszcze raz marketing i marketing. Ale pani Agnieszka o e, tym wszystkim pisze, a czyli może nie o marketingu, <laughs> ale o zdrowym odżywianiu się, o dbaniu o urodę poprzez e, zdrowe i naturalne kosmetyki. Mm. Mamy na samym e, końcu podanych dużo ciekawych przepisów odnośnie ziół, naparów, jak je łączyć. E, mamy bezglutenowe chleby. Muszę Wam powiedzieć, że już zrobiłam pełno przepisów z tej książki i naprawdę wszystkie wyszły fantastyczne. Mm, od jakich nawyków dobrych żywieniowych musimy zacząć. Tak, pani Agnieszka tutaj uprzedza, by zacząć wszystko małymi kroczkami, nie od razu wrzucać się na głęboką wodę, bo może nic z tego nie wyjść. Pomału, pomału do celu mm, zaczynamy ograniczać pewne, e, pewne rzeczy. Jeżeli nie jesteśmy w stanie zrezygnować w stu procentach z mięsa, z nabiału, co też jest zrozumiałe, tak, bo nie każdy ma takie zacięcia. Nie wiem, gdybym ja mojemu sobie kazała nie jeść mięsa, to chyba by mnie utukł dosłownie e, na tego schaba w niedzielę. E, nie, to był żart oczywiście. Ale pani Agnieszka tutaj o tym wszystkim pisze i ta książka jest naprawdę bardzo mądra, bardzo mądra jest. I tak mi się spodobała, że tak naprawdę następnego dnia zakupiłam kolejną książkę Smak Szczęścia. Mm. Tutaj już mamy opisaną troszeczkę bardziej dietę.
Dietę polegającą na niełączeniu pewnych składników, tak? Nie chcę Wam opowiadać szczegółów, bo to nie o to chodzi. Natomiast dieta jest bardzo ciekawa. Wydaje się być trudna w realizacji, natomiast patrząc na figurę pani Agnieszki Maciąg, no śmiem twierdzić, że zapewne jest skuteczna, przede wszystkim jest zdrowa. Tutaj już nie ma takiego nacisku na dietę joginów. Zresztą widać w tych książkach, jak zmieniały się światopoglądy pani Agnieszki, tak? Tutaj już mamy typową książkę dla weganów. Tu już nie ma tego nacisku. Pani Agnieszka właśnie szczegółowo opisuje tę dietę, na którą po ciąży chciałabym spróbować. Nie wiem, czy mi się uda, nie będę tutaj e, obiecywała cudów. Natomiast na pewno chciałabym spróbować. To są po prostu pewne grupy spożywcze, których nie łączymy z sobą przy żadnym posiłku, tak? E, na przykład nie jemy e, chleba z wędliną. No, dla Polaka jest to dość e, ciężkie, no bo jak ma nie jeść kromki chleba z serkiem topionym albo z wędliną, jak pewnie od początku dzieciństwa takie kanapki miał serwowane. Ja osobiście uwielbiam chleb i uwielbiam kanapki i dla mnie to jest jakiś kosmos. Ale e, pani Agnieszka naprawdę stara się wszystko pięknie wytłumaczyć. Próbuje z nami przebrnąć od początku do końca, wytłumaczyła wszystkie zalety, wszystkie wady. Mm, oczywiście są również też i przepisy, mm, zioła, także też tutaj mamy głównie zdrowe jedzenie, e, ale nie jest już tak rygorystyczna jak ta książka, tak? No i oczywiście <laughs> musiałam kupić trzecią książkę, Smak Miłości, która już jest typową książką kulinarną. I mamy tutaj przepisy na drób, mamy tutaj przepisy na ryby, mamy przepisy na desery. Jest to taka typowa książka kulinarna, tak, dla e, ludzi, którzy jedzą normalnie. Mm, to jest zdrowsza kuchnia, tak? Nie mamy tutaj potraw smażonych na głębokim tłuszczu, tak jak kuchnia Nigelli. E, używa tutaj przeróżnych nasion, e, nasion słonecznika, e, siemienia lnianego, tak? Także e, naprawdę te przepisy są bardzo fajne. Ilustracje są przepiękne, kolorowe, zobaczcie.
Na przykład czarna herbata z pomarańczem, cynamonem i imbirem. Cykoria pieczona w soku z pomarańczy. Mm. To są książki, z których ja aktualnie bardzo dużo korzystam. Wykorzystałam bardzo dużo przepisów i z wszystkich jestem e, naprawdę bardzo zadowolona. Mm, nie dość, że mamy piękne zdjęcia, piękne opisy. Pani Agnieszka ma ogromną wiedzę, e, którą przekazuje rzetelnie nam w tej książce. Może nas zachęcić do zmiany życia, niekoniecznie do weganizmu, wegetarianizmu, bo to nie jest cel pani Agnieszki. Ona próbuje nam przekazać, jak ważne jest zdrowe, zdrowie, jak ważne jest odżywianie um, w dbaniu o zdrowie, tak? Nieważne, czy jemy mięso, jeżeli już jemy to mięso, to jakieś to mięso na przykład. Naprawdę książki są rewelacyjne. Są to jedne z lepszych książek o zdrowym odżywianiu, jakie miałam okazję wypróbować. Oczywiście bez tej, bo to mówię, to jest typowa książka kulinarna, tak? Na przykład dla mojej mamy, która pewnie większość składników by znalazła u siebie w spiżarni. No, gdybym już jej kupiła tą książkę, no to pewnie by robiła duże oczy. Natomiast ta jest e, raczej dla wszystkich. No i mówi, to jest fantastyczne, jak widzimy, jak ewoluuje pani Agnieszka, tak? Mamy normalną książkę, gdzie je pani Agnieszka drób, ryby, e, cukier w małej ilości, a tutaj już e, taka restrykcyjna dieta. E, ale warto zaznaczyć, jeszcze Wam powiem e, szybko, że pani Agnieszka w wieku trzydziestu sześciu lat po zmianie swoich wszystkich nawyków żywieniowych i swojej rodziny, swoje kolejne dziecko urodziła w domu, a jak wiemy, poród w domu w dzisiejszych czasach jest możliwy tylko u kobiet, które mają idealne, dosłownie idealne wyniki badań, tak? Nie może być żadnych minerałów więcej, mniej, żadnych ubytków. One muszą być w stu procentach idealne. Jeżeli kobieta przed czterdziestką, teraz już po czterdziestce, ma takie wyniki badań, no to chapeau bas i e, naprawdę polecam Wam z całego serca. Okej, tyle książek. Troszeczkę się e, rozgadałam, ale musiałam. Ej, przejdziemy do pielęgnacji. Szybciutko, raz, dwa, trzy. E, przede wszystkim ziaja, mgiełka e, antyoksydacyjna, skóry zmęczonej, pozbawionej blasku, wrażliwej, jagody acai, profilaktyka pierwszych zmarszczek, tonik z kwasem hialuronowym. My z marką Ziaja nie do końca się lubimy. Ja zawsze jej daję szansę, ale No, coś nam nie gra. Zresztą Ziaja nie ma najlepszych składów, ona jest po prostu tania i relatywnie dobra, tak? No, jedni ją kochają, drudzy jej nienawidzą. My nie za bardzo się lubimy. Natomiast jak zobaczyłam tą serię z jagodami acai, acai, no to musiałam ją spróbować. Słuchajcie, mówiłam już o niej w moich zakupach i ona naprawdę jest do dnia dzisiejszego moim ulubieńcem, ponieważ pachnie obłędnie. Jezu, jak ona pachnie, ona tak orzeźwia. Jest niesamowita, to jest jeden z moich ulubionych zapachów w tej chwili w pielęgnacji. Cudownie sprawdza się jako tonik, jest niesamowicie wydajna. Zobaczcie, ja ją używam od dwóch miesięcy i naprawdę używam jej codziennie. To, to nie jest tak, że ja jej sobie żałuję, bo jest mega tania. Fantastycznie współka, współgra z moją cerą. Na okres letni jest, jest genialna, jest naprawdę genialna. Mam jeszcze żel do mycia twarzy. On też pachnie bardzo przyjemny, już nie jest tak fajny w e, użyciu. Mm, jest ok, jest poprawny, tak? Natomiast no, to jest tak jak z produktami Ziai. On nie robi mi krzywdy, ale też mnie absolutnie nie zachwycił. Zresztą chciałabym przejść już na mm, naturalne mycie twarzy, ale nieważne, nie o tym, odbiegamy. Cudowny, tani sposób na odświeżanie skóry, nawet w ciągu dnia. Jak spryskuję sobie tą mgiełką twarz, kiedy mam makijaż, też mi się z nim nic nie dzieje i przepięknie pachnie. Wiadomo, ten zapach się nie utrzymuje, ale sprawia nam ogromną przyjemność podczas mm, używania jej. Krem naturalny, który wkradł się ogromnym echem w polską blogosferę. Miya, Miya Cosmetics. Ja odkąd usłyszałam o tym kremie, wiedziałam, że go bardzo chcę, ponieważ po pierwsze ma przepiękne nuty zapachowe, które ja uwielbiam w kosmetykach. Po drugie naturalny skład, po trzecie przystępną cenę. Szczerze, nie spodziewałam się cudów po tym kremie, ponieważ mamy pojemność siedemdziesiąt pięć mililitrów za dwadzieścia dziewięć złotych. To nie jest dużo, to jest wręcz bardzo mało. Krem przepięknie pachnie kokosem.
Ja go czuję jeszcze długo po nałożeniu. Mój Seba już nie czuje, on wyczuwa u mnie wszelkiego rodzaju zmiany kosmetyków. Natomiast ja e, go czuję. Daje świetne uczucie nawilżenia, którego nie dał mi nigdy krem w tej półce cenowej. Naprawdę. Stosuję go w tej chwili na noc, e, pod serum. Następnie kładę na większą warstwę kremu i ona jest tak miękka, ona jest tak aksamitna. To samo się dzieje, słuchajcie, rano. Ja po prostu budzę się z pięknie nawilżoną i wypoczętą skórą i owszem, dawały mi takie poczucie inne kremy, natomiast nie w tej cenie, nie w cenie dwudziestu dziewięciu złotych. Mam w swojej, w swoich zapasach jeszcze jeden, także na pewno go użyję. Ale cudowne, musicie wypróbować, bo za tą cenę jest świetny. I serum, serum, serum Kiehl'sa, które już jest na wykończeniu, ale e, jest genialne, naprawdę jest genialne. Starczyło mi od marca do, no mamy dwudziestego lipca i on jeszcze jest, myślę, że na jakiś miesiąc użytkowania. On mi pomógł, słuchajcie, z moimi niedoskonałościami skóry, ponieważ wiecie, że ja w momencie, kiedy chciałam zajść w ciążę, musiałam zmienić leki i miałam wysyp na mojej twarzy. Ja miałam, ja, moja skóra jest w tak fatalnym stanie, jak nie była nigdy i pewnie już nigdy nie będzie, daj Boże. E, I do momentu, kiedy nie zakupiłam tego serum, ja miałam cały stos wysypów. Codziennie się rano budziłam, miałam jakieś ropne e, zanieczyszczenia na mojej buzi. Nie byłam sobie w stanie z tym poradzić. Chciało mi się płakać, jeszcze raz płakać. Wiedziałam, że nie mogę iść do dermatologa, bo to nie jest problem e, skórny, to jest problem leków i to jest problem ciąży, który pewnie zniknie, jak odstawię leki i zakończę ciążę. Od pierwszego użycia tego serum przysięgam Wam, że moje problemy się skończyły. Owszem, moja cera dalej jest zanieczyszczona, dalej ma przebarwienia, ale ten, ten produkt ma nam nie usuwać przebarwień, tak? On, on leczy moją skórę, nie pojawiają się nowe wypryski, one są naprawdę sporadyczne. Nie wiem, raz na miesiąc, góra dwa razy na miesiąc jakiś jeden pryszcz mi się pojawi. Ale skóra jest orzeźwiona, nawilżona, no po prostu cudownie wygląda i cudownie jest zaleczona. Owszem, mam pełno jeszcze blizn, moja skóra jest szara, pozbawiona blasku, ona nie wygląda dobrze. Natomiast gdybym nie używała tego serum, wyglądałaby jeszcze gorzej, bo miałabym milion pięćset wyprysków i jeszcze więcej blizn, także serum w stu procentach robi to, co ma robić. Przepięknie dba o moją cerę, naprawdę ona się tak cudownie goi, nawet jak jest jakiś pryszcz, niedoskonałość, większa, mniejsza, ja wieczorem smaruję się tym serum i następnego dnia to już jest tak pięknie osuszone, moja skóra przy tym nie cierpi, jest dalej cudownie nawilżona. Naprawdę mogę Wam mówić same ochy i ach, jeżeli macie jakiekolwiek problemy z cerą, Wasza cera przechodzi trudny okres, musicie koniecznie na noc używać tego serum. Em, ja albo kupię kolejną buteleczkę, zastanawiam się nad jeszcze innym serum, żeby je wypróbować, tym bardziej, że mam końcówkę ciąży, więc mam nadzieję, że mm, moja cera wróci do normy. Oczywiście muszę iść na zabiegi kosmetyczne, by doprowadzić ją do porządku, ale jest niesamowicie wydajne. Koszt serum piętnastomililitrowego kosztuje sto złotych, natomiast starczyło mi od marca. Przez to codziennym stosowaniu, codziennie stosuję do serum, także to jest must have, naprawdę must have e, firmy Kiehls, za którą ja nie przepadam, bo uważam, że jest przereklamowana e, i płacimy głównie za marketing, a nie za składy, które w wielu kosmetykach są okropne. Nieważne. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Jak widzicie, było mało tych ulubieńców, ale przysięgam Wam, to byli tacy, tacy best, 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 najlepsi i używałam ich codziennie. Książki przeczytałam za jednym zamachem w przeciągu chyba pięciu dni, wszystkie trzy. Gdyby tak sumować, bo one oczywiście mi dochodziły. Ale są genialne, polecam Wam, musicie je mieć. Kosmetyki również są świetne, także e, bardzo dziękuję za Wam uwagę. Dajcie kciuka do góry, jeżeli tylko możecie, bo ja się tak cieszę za każdego kciuka w górę. To są moje dopiero początki na YouTubie. Przekraczam pewne bariery. Dla mnie jest to ciężkie, nie, nie, nie będziemy tutaj ściemniać, natomiast cieszą mnie ogromnie, ogromnie każda kolejna subskrypcja, każdy kolejny kciuk w górę, to mnie tak motywuje i dodaje mi skrzydeł niczym Red Bull, którego nie mogę teraz pić. Mm, także ja Was pozdrawiam serdecznie, życzę Wam miłego weekendu, bo już zaraz będzie weekend, albo już jest weekend. <laughs> I e, do zobaczenia. Pa, pa!